Spotkaliśmy się tutaj po to, jak Państwo się domyślacie, po konferencji prasowej, jaka miała, miała miejsce w piątek, konferencji prasowej, na którą zwołał pan radny Doma-, Domasiewicz. I w tym miejscu no, po, po prostu nie mam innego wyjścia, jak chcę zacząć nowy etap odbudowy dobrego imienia spółki. Po tym, jak to radny Domasiewicz dopuścił się w moim, moim zdaniem tak zwanego, jak to się mówi w kodeksie karnym, zniesławienia w środkach masowego przekazu. Miało to miejsce już od dłuższego czasu, a piątkowa konferencja radnego w zasadzie postawiła tylko kropkę nad i. Z wypowiedzi pana radnego w zasadzie wynika, że w spółce dzieją się tylko i wyłącznie złe rzeczy, a w jego szeroko pojętej opinii wszystko, co robimy, inwestycje, reklama, to jest jedno wielkie zło dla mieszkańców, a odbija się to głównie na seniorach, któremu, na których tak bardzo zależy prawdopodobnie panu, panu radnemu. Pan radny dopuszcza się także na tej konferencji kłamstw na temat spółki. Kłamstwa te są powielane na jego profilu społecznościowym. Mało tego, wykupuje też płatne boty, które w mojej ocenie hejtują też naszą spółkę. Chcę się odnieść do tych spraw, które poruszył na konferencji, jak też przedstawia to na, na swoich spo, spo, społecznościowych stronach pan Domasiewicz, lider w zadawaniu pytań, niekwestionowany. I na wstępie chcę powiedzieć, że właśnie jest, jesteśmy na etapie ubezpieczania majątku trwałego naszego przedsiębiorstwa i w tej chwili przekroczyliśmy już magiczną kwotę dwustu milionów złotych, to jest dwieście trzydzieści osiem milionów złotych, jest wyceniany przez firmy ubez-, ubezpieczające nasz, nasz majątek. Jest to wartość odtworzenia, czyli realna wartość naszego maj-, maj-, majątku. Kiedy tutaj zaczynałem pracę w dwa tysiące szesnastym roku, ten majątek był ubezpieczony na sto dwadzieścia milionów złotych, to jest praktycznie dwukrotnie wzrosła wartość tego, tego, tego majątku. I teraz chcę się odnieść do tych wypowiedzi pana radnego, który zarzucił tutaj prezydentowi, panu Mariuszowi Chrzanowskiemu, że w dwudzie-, że w dwudziestym pierwszym roku, w listopadzie, Pan prezydent oświadczył, że ceny będą, że zrobimy wszystko, żeby te ceny nasze były, były niższe. I powiedział też, że to jest kłamstwo, tak, że jak można teraz spojrzeć w oczy i tak, i tak, i tak dalej. Proszę Państwa, musimy się cofnąć do dwudziestego pierwszego roku. To jest dwudziesty pierwszy rok notowania cen węgla od, od dwa tysiące jedenastego roku. Widzimy, że do listopada, to jest właśnie listopad, dwudziesty pierwszy rok, ceny praktycznie wahały się w granicach do czterystu złotych. I ten trend był wcześniejszy, jed, jed, jednakowy. Tutaj w tym właśnie miejscu pan pre, pre, prezydent otrzymał ode mnie informację, no bo tylko tak naprawdę bazuje na tym, co ja mu przekazuję w sprawie M P S u, no bo skąd by to mógł, mógł wiedzieć. Założyliśmy wtedy, że cena może wzrosnąć powyżej pięciuset złotych, a my dzięki naszym inwestycjom będziemy w stanie obniżyć cenę jeszcze ciepła. Natomiast za trzy miesiące nastąpiła, tak jak wiemy, wybuch wojny na Ukrainie. Ceny poszybowały paliw, nie, nie tylko węgla, praktycznie o procent sześćset, tak? One w tej, w tej, w tej chwili są na poziomie powyżej tysiąca, były ceny około tysiąca pięciuset złotych i wyższe. Są to notowania Polskiego Indeksu Rynku Węgla Energetycznego. Tam pan radny przed, przedstawia, czy też po, po, powołuje się na giełdę A R A z Amsterdamu. Nie znam, proszę Państwa, żadnej firmy, która zakupuje w Polsce węgiel na giełdzie w Amsterdamie. To jest po, po prostu absurd. Jest to na pewno jakaś tam forma wizual, wizualnego przed, przedstawienia trendów, jakie mają miejsce w Europie. Natomiast my tutaj w Polsce mamy inde-, indeksy swoje i jest to instytut, który prowadzi to już od, od wielu, wielu lat. Także pro, proszę Państwa, no jak można za, za, zarzucać, że ceny w ogóle wzrosły, jeśli właśnie od tego mom-, momentu ceny poszybowały po, w, w górę. Embargo na węgiel do tego się przy, przy, przyczyniło, przyczyniło się też do tego embargo na zrębki leśne, które też, które też poszły, proszę Państwa, proszę Państwa, w górę. Ale nasze inwestycje, które przeprowadziliśmy wcześniej, Doprowadziły i tak, i tak do tego, że nasze ceny, tutaj mamy ceny z naszych okolicznych miejscowości, w których też są systemy miejskie, i w tej chwili nasza cena to jest sześćdziesiąt dziewięć złotych dwadzieścia osiem groszy za gigadżul. Proszę tutaj spojrzeć, jakie są ceny w innych, w innych mie- miejscowościach i odpowiedzieć sobie na pytanie, czy przedsiębiorstwo nasze zrobiło wszystko, co w naszej mocy, żeby zapewnić tanią energię w naszym mieście, czy też nie, czy też po prostu, yy, yy, czy, czy my po prostu mamy się bać spojrzeć w oczy mieszkańcom Łomży, czy też seniorom? Proszę Państwa, no wydaje mi się, że, że to jest, jest raczej oczywiste. Ale zarzuca nam też pan radny, że zadłużamy nasze przedsiębiorstwo, że poczynamy tutaj bardzo duże inwestycje nietrafione, tak jak, jak to określił. Proszę Państwa, od dawna było wiadomo w branży i, i, na, i w Europie, że od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, czyli od, od tego stycznia, który był, od tej daty obowiązują nowe normy emisji spalin. Co to oznacza dla przedsiębiorstwa tak, tak, takiego jak my? Że musimy je po prostu spełniać. I żeby je spełniać, to można to zrobić na kilka sposobów. Tu są ta, takie pod, podstawowe warianty. Pierwszy wariant to jest taki, jakie, jaki na przykład, proszę Państwa, zrobiło, zrobił Włocławek. Tutaj też podałem tutaj to miasto, dlatego, bo jest to miasto bardzo podobne do Łomży i ma identyczny park maszynowy, czyli identyczne kotły i, ten, i oni wybrali wariant w postaci takiej, że uzbroili stare kotły w nowe filtry, nowe urządzenia, które pozwalają spełniać nowe normy emisji spalin już od dwa tysiące pierwszego, od, od pierwszego stycznia właśnie tego, tego roku. Myśmy poszli inną drogą, tych wariantów jest więcej, ale to jest tylko po, po, pokazane są tutaj dwa. Myśmy poszli inną drogą, za, zaczęliśmy budować i skoń, skoń, skończyliśmy to dwa kotły. Jeden ko-, kocioł wodny, który za, zapewnił nam pięćdziesiąt procent produkcji energii cieplnej z biomasy. Oddaliśmy nie, niedawno drugi kocioł, który też produkuje ciepło, ale też produkujemy energię elektryczną. Jeszcze o tym też kilka zdań powiem. Co, co to zapewniło nam? Że nie płacimy, czy też płacimy dużo mniej za emisję dwu, dwutlenku węgla. Dwutlenek węgla, gdybyśmy nie zrobili tych instalacji, a tych, tych nowych, tych nowych kotłów, a gdybyśmy zrobili instalacje na tych starych urządzeniach, to byśmy nadal płacili dwadzieścia, w tym roku dwadzieścia pięć milionów złotych wpłacilibyśmy do Unii. Nie my, tylko państwo, czyli miesz-, miesz-, mieszkańcy Łomży musieliby te pieniądze nam przekazać i one byłyby w, by w cenie, by w cenie ciepła. My teraz płacimy około pięć milionów złotych za tamten rok, także skala jest bardzo duża. Koszty obu inwe-, inwestycji przystosowania starych kotłów, czy też tej ścieżki, którą myśmy poszli, są bardzo podobne. Czyli my i tak, i tak musieliśmy coś zro-, zrobić, i tak mu-, musielibyśmy wziąć kre-, kredyty, i tak byśmy to mu-, musieli, mu-, musieli spła-, spłacać. Gdybyśmy poszli tą pierwszą drogę, mielibyśmy cenę około, y, myślę, że byłaby to cena około y, tej ceny, którą teraz ma Włocławek, czyli dwukrotnie wyższa, czyli każdy mieszkaniec Łomży płaciłby dwukrotnie więcej za y, ciepło. Ale, proszę Państwa, nie wszyscy wiedzą, ale już my się postaramy na pewno, żeby y, mieszkańcy Łomży się dowiedzieli, że bardzo usilnie namawiał nas pan radny przez wiele, wiele lat. Krytykował nasze, naszą drogę w zieloną, w zieloną energię, namawiał nas na to, żebyśmy budowali źródła gazowe. Jest to oczywiście tańsza budowa, niższe koszty, proszę, proszę Państwa, łatwiej się to prowadzi, rozwiązania są wygodne, brak logistyki dostaw. My teraz logistykę dostaw mamy bardzo, bardzo trudną. Jest to pełna automatyzacja, ale ma jedną wadę. Jest bardzo dobrym rozwiązaniem dla przedsiębiorstwa, natomiast bardzo złym dla odbiorców ciepła. Czemu? Bo, proszę Państwa, ceny są wysokie. I teraz tutaj mamy cenę naszą, sześćdziesiąt dziewięć i to jest dla całych, to jest, to jest, to jest nasz cennik, który teraz mamy, a to jest cena dla jednego odbiorcy, którym był y, szpital, gdzie właśnie wydzierżawiliśmy kotłownię gazową i to są ceny, jakie obowiązują teraz w szpitalu. Gdybyśmy poszli drogą pana Domasiewicza, proszę Państwa, wszyscy by płacili około trzysta złotych, to jest, proszę Państwa, czterokrotnie więcej niż teraz. I mówię o tym tutaj głośno i muszą się ludzie do, do, dowiedzieć, bo ja naprawdę mogę spojrzeć każdemu seniorowi w oczy i, po, i, po, i, i, i po, powiedzieć wprost, co by było, gdybyśmy po, po, po prostu posłuchali się pana Domasiewicza, niekwestionowanego lidera w zadawaniu pytań. Jeszcze, jeszcze raz pod, podkreślę, bardzo mi, mi, mi się to podoba. Rodzina miała naprawdę moja wielki ubaw, jak yy, opowiadałem o tym. Następny temat, reklamy.
Czy M P E C powinien się reklamować? Czy, czy jesteśmy monopolistą? Według pana Domasiewicza jesteśmy monopolistą na tym rynku. Praktycznie nie ma innego źródła ciepła, jak tylko źródło z M P E C u. Czy to jest prawda? Kon- konkurujemy z gazem ziemnym, gazem L P G, gazem L N G, z pompami ciepła, z peletem na ziarna, na y, pelet y, zwykły, na ekogroszek, piece indukcyjne, ogrzewanie elektryczne. To jest po prostu to, to, to jest konkurencja nasza, która jest roz, rozpowszechniona prak-, praktycznie w naszym mieście i każdy może korzystać z dowolnego źródła ciepła. Podam tutaj nawet taki prosty przykład Weneda, która praktycznie jest zbudowana na, na, na naszej rurze, nie korzysta z naszego ciepła. Czemu?
Dlaczego?
Nie wiem, nie wiem. Proszę bardzo, to nie, nie za moich y, czasów, ale jest po prostu wybór, tak? Ludzie, ma, ludzie mają, mają wybór. I, a jeżeli mają wybór, no to y, forma reklamy, czy też prze, przekonywania ludzi do nas, zresztą buduję tutaj przez cały czas, odkąd jestem, y, dobry, dobry klimat do współpracy z deweloperami. Proszę Państwa, y, pod, pod, podstawowy temat, cena ciepła. Co to jest cena ciepła? To są koszty M P E C u dzielone przez ilość sprzedanego ciepła. I to jest po prostu prosta de, de, definicja ciepła. Co zrobić, żeby, żeby cena ciepła była stała? Utrzymuję, że koszty M P E C u są stałe. Tylko wtedy, jeżeli tutaj w mianowniku sprzedaż się zwiększy. Kiedy się zwiększy? Kiedy w przedsiębiorstwach się zwiększa sprzedaż? Między innymi dzięki temu, że się reklamujemy. Kto buduje budynki, kto jest deweloperem, kto głównie decyduje, nawet w, ro-, w rodzinie, kto decyduje o tym, jakie źródło ciepła będzie. Mąż, żona, proszę Państwa, no wydaje mi się, że akurat w tej sprawie będzie decydował mąż. Deweloperami, którymi, których znam, są wszyscy faceci. Jak można reklamować? Gdzie? Właśnie w sporcie, proszę Państwa. Sport to jest droga przemowy, yy, droga wspólnej nici yy, przyjaźni, bo my już jesteśmy za, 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 zaprzyjaźnieni właśnie dzięki temu, że mamy reklamy między innymi yy, na imp-, imp-, imprezach sportowych. I nadal to, proszę Państwa, będziemy robić, bo to przynosi efekty, proszę Państwa. W ciągu czterech lat nasza moc zamówiona, czyli tak, na, tak na, na, naprawdę realnie sprzedaż, wzrosła w, o, o dwanaście procent. Czyli o dwanaście procent, gdybyśmy mieli stałe koszty, spadłaby cena. Czemu by spadła? Bo to jest efekt skali. Im więcej sprzedamy, tym nasze koszty rozkładają się na większą ilość odbiorców, odbiorców ciepła. Dlatego będziemy się reklamować w miarę moż- możliwości. Z jakich pieniędzy się re- re- reklamujemy? Pan Doma, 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 Domasiewicz mówi, że to właśnie ci biedni emeryci na to się składają. Proszę Państwa, mamy jeszcze inne przychody. Mamy przy, przychody związane z wynajmem, bardzo duże pieniądze. Teraz do, dochodzi nam jeszcze około piętnastu milionów przychodów na marży, która będzie około pięćset procent z tytułu sprzedaży prądu. My mamy na to pieniądze. Właśnie to był ten cel, żeby wreszcie tak naprawdę takim właśnie panom jak pan Doma, Domasiewicz zamknąć usta, żeby nie wpychał po prostu ludziom znowu takich tych głupot, że ktoś się na to tutaj składa. Odkąd tutaj jestem, proszę, proszę Państwa, pilnuję cały czas tego, żeby te ceny nasze tutaj były na poziomie realnym, żeby, to, żeby, to, żeby nikt naprawdę nie zarzucił nam, że przepłaca. Stąd mamy też taką liczną ilość odbiorców, odbiorców ciepła. Następny temat. Temat tego takiego baneru, który tutaj występuje, to jest, że trzydzieści dziewięć milionów złotych pozostało w kieszeniach naszych mieszkańców. To jest, proszę Państwa, prawda. Skąd to się po prostu, skąd ta się, się kwota bierze? To jest ta kwota niezapłaconych opłat za dwutlenek węgla dzięki temu, że my nie mamy opłat, bo spalamy bio, biomasę. Pan Domasiewicz się pyta ludzi, czy oni czują to w, por, w, por, w, por, w portfelach, a ludzie mówią, że nie czują tego. I chwała Panu. Chwała Panu, że nie, nie czują, bo czułyby dopiero wtedy, gdybyśmy po prostu wdrażali pomysły pana Domasiewicza, kiedy cena byłaby czterokrotnie wyższa, to cztery razy mniej by każdy, jeżeli teraz spojrzy w portfel, to by, by miał cztery razy mniej w portfelu, jeżeli chodzi o opłaty za ciepło. I o tym po prostu zamierzamy też opowiadać. Następny, następny temat, proszę Państwa, Następny temat to jest temat nietrafionych inwe, inwe, inwestycji. Sami Państwo ocencie, czy te inwe, inwe, inwestycje są traf, trafione, czy nie. Ale chcę tutaj zwrócić uwagę, czy też omówić temat Czerwonego Boru, który jest bardzo też często poruszany, że rzekomo są tutaj straty. Owszem, są straty, ponosimy na tym straty, natomiast te straty w żaden sposób nie obciążają mieszkańców Łomży. Straty wynikają z czego? Kupując tą nieruchomość, zobowiązaliśmy się do tego, że utrzymamy ceny na poziomie, który, który wtedy obecnie był. I przez cały rok nie, nie mogliśmy ich zwiększyć, a jak widzimy, ceny opału drastycznie poszły w górę. Myśmy te ceny dopiero nowe wprowadzili po roku, czyli w listopadzie w tamtym roku, także nie było szans na to, żeby, żeby po, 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 po prostu się tutaj odkuć. Traktujemy to jako inwestycję. Czy proszę Państwa, czy naprawdę wierzycie Państwo, że ro-, zrobiliśmy to sobie o to, tak, tak sobie po to, bo nie mamy co, co, co robić? Proszę Państwa, my naprawdę mamy co, co robić. Już ja i nie mówię tutaj o tych, o zalewaniu mnie pytaniami, które po prostu, na które nie mam czasu odpowiadać. Ja nie mam czasu, proszę Państwa, usiąść tutaj przy tym stole. Co tydzień siadamy z inżynierami, rozmawiamy, omawiamy tematy. Od kilku tygodni ja nie mam czasu z nimi usiąść, bo muszę odpowiadać na jakieś pytania. Nie mówię, że, że czy słuszne, czy nie, ale proszę Państwa, to jest po prostu czasami naprawdę wielka, wielka przesada, bo, bo to ma służyć jednemu, kampanii wyborczej, którą roz, rozpoczął w moim od, od, odczuciu pan yy, niekwestionowany lider w zadawaniu pytań, czyli pan radny Domasiewicz. Czerwony Bór. Proszę Państwa, chcemy tam, już to nie jest tajemnicą, chcemy tam zbudować spalarnię odpadów medycznych. Czy to się nam uda? Nie wiem. Jestem przekonany, że jest, jest, jest szansa. W tej chwili procedujemy to. Naprawdę ten, ten proces nie, nie, nie jest łatwy. Ile to będzie jeszcze trwało, nie wiem. Natomiast są dwa rozwiązania. W tej chwili już wiemy, że przejmuje ten cały obszar, którym tam działamy, wojsko, M O N. I M O N będzie, będziemy mieli wybór. Albo nas wy, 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 wykupią z, na, z, na, z, na, z nawiązką, czyli wszystkie te, te, te nasze koszty będą zwrócone, albo dogadamy się w jakiś tam sposób, ponieważ jeżeli tam będzie dwa tysiące żo-, żo-, żołnierzy, to, to ktoś musi ogrzać i ktoś to mu, mu, musi zrobić. Nie wiem, jak, jak to, jak to będzie. Na pewno nie stracimy na tym, proszę, proszę Państwa. To nie jest, to nie jest, proszę Państwa, prosty proces. Ten proces, który tutaj robi-, robiliśmy wcześniej przy tych inwe-, inwestycjach, też trwał długo. Panu Domasiewiczowi może się kojarzy to z hodowaniem truskawek. No to jest prosty temat, tak? Sadzamy na wiosnę, zbieramy. Proszę Państwa, To nie jest taki, taki, taki proces. Takie procesy trwają dużo, dużo dłużej. Poczekajmy, dajcie nam po, po prostu spokojnie pracować. Nas, nas, następny temat. Jest strata, będą pod, podwyżki. Kolejna bzdura. Żadna strata nie wpływa na jakiekolwiek zwiększenie kosztów i to mówię z, z całą odpowiedzialnością. Odwoływanie się do giełdy A R A wspominałem. Amsterdam, nie znam przedsiębiorstwa, które kupuje na giełdzie węgiel, na giełdzie w Amsterdamie czy tam w Rotterdamie. Poruszamy się na naszych tutaj inde, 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 indeksach. Zrębki. Zrębki są kupowane spotowo i w ocenie znawcy yy, pana niekwestionowanego lidera w zadawaniu pytań, yy, w jego ocenie jest to niebezpieczna sytuacja. Proszę Państwa, prawda jest taka, że ceny tak rosły, że nikt tych umów z nami nie chciał. Po prostu nikt tych umów nie chciał, bo cena praktycznie co tydzień szła w górę, była wojna, embargo, działy się naprawdę różne sytuacje. Udało się nam to opanować. Teraz jest sytuacja taka, że te ceny spadają i to my nie, nie chcemy stałych umów, bo teraz idzie w drugą stronę. Stabilności w, na, w, na, w naszym kraju niestety, proszę Państwa, nie ma. I to nie jest tak, że my nie chcemy tych, tych, tych umów. Tych umów nie miał nikt, proszę Państwa, chyba że ktoś miał stare. A jak, jak miał stare, to były zrywane, bo koszt zerwania był tańszy niż tak naprawdę sprzedanie tego w innym miejscu. Temat, proszę Państwa, który na pewno jeszcze tutaj wróci, to jest temat wynagrodzeń, bo takie pytanie też tutaj padły. Pan, wcześniej pan radny Doma, Domasiewicz, czy też ten lider, tak jak już tutaj wiemy, w, w pewnej dziedzinie, yy, będzie na pewno miał takie pytania. Miał wcześniej, wspomniał też tam gdzieś tam, pamiętam, mamy to zapisane, yy, nasza kancelaria prawna, którą wynajęliśmy, ale to o tym tutaj, o tym, o tym trochę, trochę później, tym się zajęła i to, i to wszystko zbiera. Wynagrodzenia. Mówił, że, że wzrostu wynagrodzeń dla pracowników nie było, a były, proszę, proszę Państwa, przez trzy lata moi pracownicy wszyscy czekali na to, żeby one były. Nie mogliśmy tego zrobić wcześniej, bo była naprawdę, budowaliśmy, były bardzo du- duże wydatki i w tej chwili od pierwszego stycznia nasz fundusz wzrósł prawie o dwadzieścia osiem procent w skali rok do roku i słucham? Wyna, wy, wy, wynagrodzeń. Z czym to jest zwią- związane? Z tym, że ci ludzie czekali na, na wynagrodzenia. Wiemy, że i była in, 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 inflacja. Wszyscy tak naprawdę pracują na pełnych ob, ob, obrotach.
Doszło bardzo dużo stanowisk takich typowo specy-, specy-, spe-, specjalistycznych. Praktycznie wynagrodzenia powyżej stu tysięcy, po, powyżej dziesięciu tysięcy złotych są już u nas, teraz się robią normą. Po, po prostu automatyk y, nie przyjdzie teraz tutaj za niższe po prostu pieniądze, a wprowadziliśmy bardzo dużo, dużo inno, inno, innowacji. Jest dużo niebezpieczeństwa są związane też z eksploatacją, bo ciśnienia pary, które tam teraz panują, są bardzo duże. Byłem sam świadkiem takiej katastrofy, jak jeszcze pracowałem w elektrowni Ostrołęka, kiedy taka rura wy-, wybuchła i wiem, co to znaczy. I wiem, że ludzie się po, po prostu boją. Jeżeli się pracuje i odpowiedzialnie, zresztą będziemy chcieli też to tutaj nagrać, jak to teraz u nas wy-, wygląda. Naprawdę ci ludzie mu-, muszą zarabiać i oni będą, będą po prostu zarabiać. Wydajemy też pieniądze na sz-, na szkolenia, wyjazdy. To będzie na pewno na, na, następny temat. Pan Marek też na pewno się o to pos-, postara, żeby to w jakiś tam spo-, sposób wy-, wy-, wybrzmiało negatywnie. I szkolenia prowadzimy, jeździmy. Praktycznie wszyscy, proszę Państwa, którzy chcą, pracownicy jakiekolwiek szkolenia, mają pozwolenie. Szkolenia to jest rzecz priory-, priorytetowa. Wszyscy muszą być na, być na bieżąco. Jeżeli po prostu nie, nie będą, to jesteśmy w tyle. Same, proszę Państwa, banery, które będziemy, będziemy wystawiali tutaj w mieście i będziemy na nich też informowali o tym, co by się stało, gdybyśmy posłuchali się pana radnego, jakie byłyby ceny, gdybyśmy po, po, po prostu produkowali na gaz. To jest około stu tysięcy złotych. To wszystko będzie niestety po, po prostu z państwa pieniędzy, ale musimy to zrobić. Ja mam to wpisane w kontrakcie, mam dbać o wizerunek firmy. Podchodzę do tego z pełną determinacją, z szacunkiem do tej firmy i dla właściciela, i dla pracowników i muszę po, po prostu o to, o to za, za, zadbać. Też wejdziemy też na, na, na pewno na drogę sądową z tymi wszystkimi tematami, które są kłamliwe i niestety będą to pozwy cywilne. One będą trwały. Nie wiem, ile to, to będzie trwało. Te koszty też ponoszą, poniosą niestety mieszkańcy, yy, nasz, nasi odbiorcy yy, ciepła, ale taka jest kolej rzeczy. Jeżeli się powiedziało A, to trzeba też po, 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 powiedzieć B.